There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy w Vampirez dwa. Więc widzimy się na ręce za chwileczkę. Siemka, jesteśmy już na ręce i... Gunwo widać. Powiem wam, gunwo widać. Tam jest jakaś studnia. Są tu ludzie. Come on, chodźcie do domków najlepiej jakiegoś. Się skryć trzeba. What the fuck? Tutaj jest jakiś domek, jest, okej. Mamy jakiś domek. Ziomacki. Oh fuck, co to? Do czego służy ta dźwignia? Aha, do niczego. No okej. Ale się kręciło w główce. Patrz, jak ciemnawo. Nic nie widać. Ło. Powiem wam, że w tą mini gierkę grałem tylko raz. What the fuck, jest tam wampir. Ziomacki. Nie wychodzimy. My nie wychodzimy. Czekamy tutaj na niego. What the fuck? What the fuck jest tutaj? Fuck, zombiak. Zombiak się dostał. Kurde no. Co za debil zrobił dziurę w oknie. O, mamy ironowy. A, jest dobrze. Ale co za debil. What the fuck. No tutaj też debil zrobił. Naprawdę. Powiem tak, co za debile. Um, możemy sobie coś kupić żelaznego za sto. A mamy golda czterdzieści pięć, więc nie za bardzo. A to co, to nie można zbroi kupić? Ziomuś, masz białe oczy. Okej. Okay. Trzeba uważać. O fuck, tu nikogo nie ma, wszyscy są gdzie indziej. Gdzie są wszyscy? Tam gdzieś się biją. Wow. What the fuck.
Zombiak. Jak dalej? Jaki zombiak? Wampir. Uciekamy przed siebie. Fuck. Do domku nie mogę sprintować, naprawdę. Mm. I jesteśmy teraz wampirami. A więc tak wygląda klasa wampirsów. Wow. Ale to zarypiście wygląda to pole. Ale tak się bije tym? Czy redstone'em? A nie, redstone to jest... A, tu mogę sobie kupować. A, spoko. Ale... piętnaście blood. To cost, to nie ma cost. Dobra, nieważne. Gdzieś muszą być reszci ludzie. Wampirów jest trzynastu, zombiaków dwudziestu czterech i sześciu ludzi, więc... Myślę, że się nam uda. Tutaj czyjeś itemki leżą. Nie moje. Okej, szukamy. Tutaj tylko zombiak. O, już pięciu. No okej. Trzech już. What the fuck, jak oni ich znajdują? Dwóch. Masakra. Wygramy to. Koniec, jednak przegraliśmy. Ja. Kurde, no. Dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapek w górę. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć. I wesołych świąt wam życzę. Narka.